Manor Lords, zanim zaczniesz grę, dowiedz się, że...
Manor Lords, zanim zaczniesz grę, dowiedz się, że pewne zmiany w nowym patchu też się tutaj poczyniły. Zresztą jak zwykle. No i czy one przeszkadzają tak bardzo, to już tak nie bardzo. Już ta gra już tak nas przyzwyczaiła, że lekkie kosmetyki są. Coraz lepiej ta gierka wygląda, coraz nowsze jednostki. No, pewne błędy są, ale no, na szczęście nie tak dużo. Zresztą możecie też pograć za darmo sobie, też wypróbować sobie Manor Lords, także to chyba tam no, na streamingu są takie gierki demonstracyjne, gdzie można sobie troszeczkę w to pograć i po prostu nie być przerażonym. Także, no cóż, zacznijmy i wchodzą tutaj kusznicy. Zobaczmy, co ci kusznicy, jak oni się tu prezentują, a mianowicie w ten sposób. Czy oni coś mają dodatkowego? No nie za bardzo. Z tego, co tutaj sobie zauważyłem, to mają 37 ataku dystansowego, zasięg 78 metrów, ataku 0, przebicie pancerza 0, pancerz 1. No to są ta wersja skromna. A tutaj zobaczmy przy łucznikach, jak bardzo się różnią od łuczników. No, atak dystansowy o wiele mniejszy, za to zasięg większy. No, droga to jednostka jest, a i bardziej się męczą. Widzicie, oni cały czas chyba tu strzelają w tym momencie. No i się tym męczą. My damy im wycofanie i tym też damy wycofanie. Tutaj tym damy atak. To tak z chlebkiem, z przytupem, tak. O, i tym też damy atak z przytupem, natarcie, tak. No i tutaj jeszcze mamy jedną jednostkę i tym też damy natarcie i atak z przytupem tu. Zobaczmy, jak nam się to będzie tutaj rozchodzić. Oczywiście tutaj mamy też jeszcze w zanadrzu jedną ekipę, która będzie szła tutaj, a na tą ekipę będziemy musieli zwracać bardzo uwagę. No to zobaczmy, jak to będzie wyglądać. O, lecą, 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 lecą. Dobra. Ci wycofać. Ci wycofać. Bo widzimy, że tutaj lecą bardzo, bardzo. No ale nie uciekają te, kurde, te.
Banialuki, już mi tam spindalać. Co jest? Do cholery. Czego tam się... No niedobrze, bo mi tutaj tych łuczników jednak trochę przewietrzą. Dobra, tu się udało. Ci idziecie tu. No tutaj mamy dwa regimenty, które sobie z tym powinny poradzić. Jednakże tutaj od razu strzały tam i tutaj od razu strzały tam. Tutaj bez tego. No dobra, no zobaczmy. Co, nie widzą? Kogo nie widzą? Dobra, tutaj lecą. I dopadli ich. Dobra, no czyli z dwóch stron tutaj będą ostrzeliwani. No zobaczmy, czy oni w ogóle strzelają. No coś tam strzelają. Dłużej przeładowanie idzie, ale udało się tam to jakoś załatać, tak? No tak. Tam ci nie zdążyli dobiec. Tu wszystko jest już porobione, wszystko jest załatwione. Czyli co? Sukces jest kompletny. Czy jakieś straty są? Nie ma żadnych strat, czyli jest bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Co tutaj mogę powiedzieć? No to była taka demonstracyjka, malutka. No na pewno spróbujesz tam na tej większej, że tak powiem, na tej bitewce coś sobie jeszcze popróbować, ale no wydaje się, że coś tam ubijają ci kusznicy. No czy to jest najlepsza teraz w tym momencie jednostka? No wydaje się, że jedna z lepszych, tak? Czyli właściwie kusznicy i ta świta to praktycznie można podbić świat, tak? No i tyle w temacie, jeżeli chodzi o kuszników, także fajnie, fajnie, że ze mną tutaj byliście, fajnie, że ze mną graliście. No i cóż, do następnego razu. A witam serdecznie. No i tak, jeden z błędów, który tutaj taki podstawowy, widzicie, sobie postanowiłem zrobić tak dookoła, tutaj dookoła miasta murek, nie, tak, żeby to sobie upiększyć i tak dalej. No i niestety tu się pojawia pierwszy błąd. W Manor Lords jest tak teraz, że owszem, niektóre rzeczy mogę tutaj sobie zrobić, ale większość mi wyskakuje jako posiadłość, także nie mogę nic wewnątrz tutaj zrobić z żadnymi tam rzeczami, czy na targi, czy coś w tym rodzaju. Jest to bardzo trudne, no i tutaj przede wszystkim do tego rynku nie mogę tutaj dojść.
No tam niektóre rzeczy da się jeszcze tam zrobić, ale na przykład tam jak mam już łuczarza albo jakiś, o, browar akurat się udało, no. No to browar się udało tutaj jakoś zrobić. Dość, ale bardzo dużo rzeczy nie mogę sobie tutaj powchodzić i pozmieniać, porobić, prawda? No i to jest ten minus. O. Od razu wyskakuje, wiecie, okno tutaj posiadłości, no i dupa blada. Także to jest taki minusik, który fajnie, żeby Sławik poprawił. No cóż, to fajnie to wygląda, nie? Że tutaj dookoła można sobie tak dookoła tej wioski sobie zrobić jakieś takie murki. No to na razie jest w postaci płotu, jak widzicie. To jest taki płocik na razie. Te strzelnice też takie, bramy są fajne. Strzelnice też dosyć ciekawe. No na razie tam stamtąd nic nie strzela. Nie ukrywają się tam na przykład łucznicy, których bierzemy. Nie ma żadnych, no, że tak powiem, straży. No raz, że dużo tych strażnic tutaj wrzuciłem, żeby to wszystko tak zrobić elegancko. Ale no, tak jak mówię, no to był błąd z tego względu, że teraz nie mogę nic w tej mojej posiadłości zrobić za bardzo. No i to mnie trochę mierzi. <laughs> No i tyle, no cóż, no przestrzegam, żebyście takich sobie tych dużych obwarowań, że tak powiem, nie robili. No tutaj jakieś w mieście, w lasku też, nie, tam też jest płotek, widzicie. Jest płotek! Drzewka, wszystko fajnie, wszystko elegancko łazi i tak dalej, a tutaj no po prostu no marchewkowe pole mogę? No też nie mogę wejść do marchewkowego ani jednego, ani drugiego pola. No to już całkowicie. No nie, no jakiś ten handel tam się odbywa, nie? Ten co tam dałem wcześniej i tak dalej. No ale teraz by trzeba było, zanim ja to spostrzegłem, no to trzeba będzie przebudować całe miasto, żeby teraz po prostu te ważniejsze budynki sobie odrestaurować, nie? Szkoda, szkoda po prostu. Szkoda było tego. No druga sprawa też, no mógłbym to też chyba wyburzyć, nie? No widzicie, idzie tutaj jakiś handelek i tak dalej.
No, to jest to i a co tutaj jeszcze mamy? Ryby. Te ryby mamy taki bajorka sobie ślęczą. A nie widziałem tutaj demonstracji, żeby ci wędkarze, których teraz nie ma akurat, nie, jakby chciał, to chciał. Ci wędkarze, żeby spod lodu robili, bo w tych tutaj mamy, tutaj ułatwieniach mamy dodatkowo zimowe rybołówstwo. Robotnicy wycinają przeręble na łowiskach i łowią ryby na przynętę pod lodem. Umożliwia łowienie ryb przez cały rok. No i to przez cały rok mi się podoba, bo rzeczywiście w zimie to też fajnie się odbywa. Natomiast prawda jest taka, że te rybki, no nie widać te, jakby wycinają te przeręble, nie? No musicie na razie mieć na słowo wierzyć, no ale po prostu nie ma. Chociaż jeden, no. No wrzućmy ich tutaj więcej, może przyjdą. Wiem, zaraz mi będzie, że ten... No przyjdą, czy nie przyjdą? No nie ma żadnego, no, nie chcą łowić, no i tyle. A to wam HD, nie? I już, dobra, pal licho z wami. Jest jak jest, no tak wyglądają te nasze... Co tam? Chata rybaka, no takie chatki, no i już. No ja mam je trochę na uboczu, tego się nie da przesunąć jeziorka, także trzeba tam budować, gdzie jest. Zazwyczaj jest na uboczu, także no to też za bardzo nam też, no nie jest to za ciekawe, ale bardzo ekonomiczne, bardzo ekonomiczne. Te ryby rzeczywiście są opłacalne. Rolnictwo to jakby troszeczkę coś się tutaj pozmieniało, bo przy trójpolówce to jakby zmiana na inny na przykład zasób od razu tak jakby robił ugór na pszenicę albo coś w tym rodzaju. Tak mi się wydaje na razie, że to tak to wygląda. No i cóż z tego, no i trzeba pilnować na tej trójpolówce, jak wrzucacie trójpolówkę, to po prostu no trzeba to pilnować. I tyle w tym temacie. <laughs> Po prostu, no trzeba pilnować, no i już. No dobra, no to zobaczmy, co tutaj z tą rzeźnią jest i tak dalej. Rzeźnia, tutaj mamy 81, a tutaj nam ciągle tych owiecek ubywa. 81 i teraz 69. Ile tych owiec, no na jedną owcę, ile tego jedzenia nam tutaj idzie, nie?
Bo coś mi się wydaje, że to tak nieekonomicznie tak nam będzie to, nam to idzie. A, bo tu dostajemy jeszcze skóry. Skóry dostajemy od razu i żarcie z chaty rzeźnika. I to przy tych owcach i jagniętach. Ja myślałem, że to jeszcze jest, bo tutaj jest jedno takie udogodnienie. A mianowicie zaraz sobie to zaobserwujemy. O, widzicie, jedna poszła, 4 doszło, tak jakby. 55, ile nam to przerobi? Jedna poszła. Tak, 4. 4 dochodzi. O, 89. No nie wiem, jak tam z jagniętami w tym momencie. Pewnie połowę mniej więcej. Także nie bardzo nam się to opłaci. Lepiej sprzedawać. Ale no cóż, jak jest, tak jest, nie? A tą rzeźnię... Aha, możemy jeszcze przerobić na kiełbasy, tak? Ale do kiełbas nam jest potrzebne... Do kiełbas jest nam potrzebna sól, której w tym momencie nie mamy. No i mięso, tak? Soli w tym momencie chyba tutaj nie mam. Jest sól? Nie mam tutaj soli. Mam gdzie indziej, więc tam się przejdziemy. Ale to na razie sobie w ten sposób zrobimy. O, tam muszę sobie przypilnować, co prawda, ale no cóż, no cóż, no cóż. A cóż tu zabrakło? A, no dobra, to norma. W sierpniu już zabrakło. No widzicie. Tak to bywa. Aha, i tutaj mamy, dobra. Tutaj sobie od razu sobie będziemy dawać, już mamy, to już mamy, o tutaj, żeby, ponieważ do soli, tutaj mamy też sól, widzicie, możemy sobie dać też jako, tutaj w ogóle nie mamy za, że tak powiem, zaznaczone, że sól gdzieś tutaj się wydobywa. No tutaj, ja próbowałem tutaj trzecią jeszcze wrąbać sól, ale tutaj mi się nie udało akurat. A, no trzeba pokombinować sobie, jak ktoś tam chce, to może zrobić. Ale też można tutaj zrobić na tych wielkich tych, że będzie nieograniczona sól. I w takim właśnie rejonie najlepiej robić właśnie tą, że tak powiem, rzeźnię. I tutaj mamy tą rzeźnię. Czekaj, to. Mamy tą rzeźnię załadowane i tutaj mamy te kiełbasy. Teraz tak. Tutaj mamy sól. Sobie ograniczymy powiedzmy do To się do, dobra, do 60. Nie wiem po co, ale no sprzedaję też sól, tak? I mięsa powiedzmy do 40. Chyba to jest jedna sól i jedno mięso wytwarza dwie kiełbasy. I tutaj z jednego truchła wydaje dwa mięsa, dwie i jedną skórę. To powiedzmy sobie o, nie fajnie, z tego względu, że czekajcie, to ja sobie jeszcze raz tam podejdę, a to nie wychodziło tak, że jedno truchło, dwie te kiełbasy, tam dwie te. Tam wychodziły cztery. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Coś nie tak. Dobrze, że to jest uskutecznione. Tylko pytanie teraz tak, czy takie same wychodzą jak mamy krawiecki, nie? Tutaj zaawansowane. I tutaj też jedno truchło, dwa mięsa i jedna skóra, tak? Ogólnie rzecz biorąc, no to tak mi się tutaj w ogóle to nie sprawdzało, nie? Bo owszem, tutaj to chodziło trochę inaczej, nie? Ja w tym momencie, no zobaczmy jeszcze raz. Jedno truchło, czyli zaraz powinno być, no już leci, tak? Znowu ogólne. To jest 5, no tak jakby z owcy więcej było, a z tej małej łowiecki a mniej, ale powiedzmy sobie tak, że no w tym momencie sobie dam tutaj, z tego względu, że ja żarcia mam tutaj od cholery, natomiast na owieczkach ja sobie zarabiam, więc w tym momencie to jest całkowicie nieekonomiczne, nie? Że tak powiem, bo to i wełna jest i wszystko inne i tak dalej, to jest bardzo dobry materiał do biznesu, tak? Natomiast tutaj zobaczmy, czy już nam się tutaj te kiełbasy zrobiły. Te kiełbasy pewnie będą potrzebne do wyższych leveli w przyszłości, wyższych leveli budynków, bo tutaj tak a propos to nie ma wymogów tego lepszego, na przykład drugiego poziomu, że tak powiem, jedzenia. Na razie można sprzedawać. A gdzież to jest? To jest.
To. I powiedzmy sobie szczerze, tutaj ogólne, no mamy już 18 kiełbas. Po 3 nam tutaj zwraca. Zaawansowane i no jedna sól, jedno mięso i kiełbasy, nie? I powiedzmy sobie szczerze, no tutaj 50 mamy spiżarni, więc to powinno mniej więcej tak wyglądać, no. Na razie ja bym się tak za bardzo nie skupiał na tych kiełbasach, chyba że chcecie te kiełbasy po prostu sprzedawać. Na przykład tutaj na handel. Na przykład chcecie sprzedawać, to jest to możliwe, tylko że ja w tym momencie jeszcze nie mam odpowiedniej ilości zamożności, więc na razie to mi to bokiem wychodzi. Natomiast już 21 jest tych kiełbas, no to może być... No nie, no nie, nie. A czekaj, ja za dużo zrobię przywóz, też nie będzie, bo nigdzie nie ten. Dobrze, okej, niech będzie. A w każdym razie tutaj jak będzie 60, to będziemy wtedy sprzedawać. I tyle w temacie. Jeżeli chodzi o kiełbasy. Natomiast jeszcze jedną rzecz, którą chciałem wam pokazać. No to mianowicie można sobie też tutaj w ten sposób ułożyć kopalnię. Mniej więcej 3 kopalnie dają radę po prostu wydobywać. No i w takim układzie no trzeba się trochę pomęczyć, tam troszkę dopasowywać na wysokim zbliżeniu, prawda, żeby to miało ręce i nogi. No ale da się 3 kopalnie zrobić, no 4 mi się nie udało niestety, ale no jak się pokombinuje, to może się co uda, nie? No i tyle w tym temacie. No aha, no i te kopalnie soli nam doszły, co tam doszło nam jeszcze? No, zmieniły się ikonki troszkę tej gliny, tak. No i tyle w tym temacie. To chyba wszystkie zmiany, które ja tak zauważyłem od razu. Natomiast no, zapraszam do komentarzy, do sekcji komentarzy, żebyście mogli się wypowiedzieć. Może coś więcej zauważyliście. Ja no, troszeczkę mniej już gram w tą grę z tego względu, że już tak troszeczkę wieje nudą. No ileż można robić to samo miasta, nie?
No i tyle w temacie. No można, jak zwykle pięknie, pięknie to wygląda. Kapustka wygląda jak kapustka, wykopki jak wykopki. Także na wszystko gra się la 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 la. O, no, jesteśmy wewnątrz domku. Pięknie to wygląda. Sławik naprawdę stanął na wysokości zadania. Jednakże brakuje mi tutaj takich rzeczy, które no, fajnie. Aha, jeszcze jedna rzecz, że tutaj handel mamy wyszczególniony, tak, oczywiście, zapomniałem, bieżący, ostatnie 30 dni i tam poprzedni miesiąc, tak, i cały czas tutaj mamy te wszystkie wyszczególnione rzeczy. Jeszcze właśnie ta produkcja by się tutaj przydała, tak, zarządzanie na razie są jakie są, prawda, rozwój. Doszły tutaj do tego drzewka właśnie te ryby doszły. I chyba tyle w tym temacie. Aha, i chyba te świece. Świec jeszcze nie robiłem, ale to może w następnym odcinku. Do usłyszenia, do następnego razu. Hej, hej.
Dzięki, że ze mną tu byliście. Fajnie, że ze mną graliście. Natomiast bardzo Was proszę o subika, lajeczka. No i do zobaczenia do następnego razu. Nie zapomnijcie o dzwonie. Dzwony ostatnio są bardzo, bardzo potrzebne. Także do usłyszenia do następnego razu.